Ej, są nowe zadania!
Jakie?
Jak to jakie? Wizytówka!
No, to do roboty.
No, Przemek, do roboty, my idziemy spać.
Powodzenia.
Hej, jest nowe zadanie.
O, cześć Witek.
Cześć.
Siema. Słuchajcie, jest zadanie. Musimy opracować artykuł do Wikipedii AV-School. A konkretnie 3 nowe artykuły.
No
O.
Może chcę zrobić.
spoko. Ja zrobię, jak już siedzę. A właśnie, gdzie jest Wojtek?
Nie wiem.
Widział ktoś Wojtka?
Właśnie, gdzie jest Wojtek?
Dawno go nie widziałam już.
Idź go szukać, my tutaj będziemy pracować.
Okej, miłej pracy. Na razie.
Na razie.
Ej, jest kolejne zadanie.
A! Jakie zadanie? Znowu? Już? Tak szybko?
No!
Zadanie jest! Ej, Przemek, do roboty!
Ja ostatnio robiłem, teraz ktoś inny.
Agnieszka, idź robić. Ja idę spać.
A co trzeba zrobić?
Jak to co? Jest zadanie. Trzeba znaleźć jakiś fajny, darmowy program, opisać go i przygotować animację lub film.
Pozdrawiam.
Animacje!
No, żeby pokazać, jaki on jest fajny i co można zrobić z jego pomocą.
Zróbmy film, będzie fajnie.
No to, Agnieszka, róbmy się jeszcze chwilkę prześpimy.
No, dobranoc. Kawalerami. Widzicie jeszcze to zdjęcie? Taki młody wielki.
No, witam. Ej, nie uwierzycie, jest nowe zadanie na biatlon.
Co ty nie powiesz? Jakie?
Trzeba wymyślić nowe zadanie dla innych drużyn.
No to Dawid, lecisz.
Ej, a gdzie jest Witek?
O niego się już więcej nie musisz martwić, okej? Zostawmy to... Tak.
Dobra, rozumiem.
Okej.
To kto teraz robi?
No Dawid przecież.
Zwołajmy konferencję na ten temat i omówmy to zadanie wspólnie.
Kto jest za tym, żeby robił Dawid?
Zróbmy głosowanie.
Kto jest za tym, żeby nie robił? Kto się wstrzymał?
Demokracja.
Ja. <laughs> Dobra, Dawid.
Przykro nam.
A my już tradycyjnie, dobranoc.
No cześć.
Cześć, Wojtek.
Ej.
To jak znoszę ten biathlon?
No nie bardzo, już kończymy. Dobra, przekonałeś mnie.